Dzień dobry Wam serdecznie. No dzisiaj pierwszy dzień takiego ciepła. Nie jest jeszcze super. Podobno dopiero ma od jutra czy pojutrze być naprawdę fajnie, a za tydzień mają być już upały wręcz wiosenne, czyli tam około dwudziestu nawet stopni. No ale jak wiadomo, troszeczkę słoneczka, to człowiek by chętnie pobiegł nad wodę. No i dlatego tu przyjechałem. Przyjechałem na taki mały zbiornik zaporowy. Ym, potestować po prostu przynęty sobie, a do tego przetestować nową wędeczkę, e, która właśnie przyjechała. E, już Wam ją pokażę. Tak szybciutko, żeby głowy nie zawracać. E, jest to e, Seika, e, Seika Optima. Na razie póki co to miałem tylko okazję ją zobaczyć w domu, tak ja, jak przyjechała. Nie wiem, czy będzie to tak widać, czy nie będzie widać. Czyli na łowienie na ultralighta i właśnie dzisiaj tym się będziemy zajmowali, jeśli się coś uda. No dobra, nie będę wam głowy zawracał już na dzień dobry. Wiemy, na co będziemy łowili mniej więcej. No spotkamy się po prostu nad wodą, bo już mnie trochę ciągnie, żeby porzucać. No to na razie, hej. No to kochani, jesteśmy nad wodą. Kijek uzbrojony, troszkę sporo wieje. Tak jak mówiłem, łowimy na wędeczkę Seika Optima. Kołowrotek to jest EXCELER jakiś plus dwa tysiące. Dokładnie. No i jigi, jigi, jigi. Na razie spróbujemy na taki kolor. Ogólnie rzecz biorąc, mam całą jakby nową partię zrobioną. Zaraz wam pokażę. Przygotowaną właśnie na łowienie. I takie, i tutaj takie jeszcze mniejsze, no jeszcze woblerki, ale to woblerki to może nie dzisiaj. Ogólnie łapiemy, próbujemy złapać jakiegoś okonka. Wiatr akurat w oczy, jak zwykle. Człowiek się by ucieszył, to zawsze wiatr w oczy. Ale zobaczymy, co będzie.
Mam nadzieję, że wam nie przeszkadza, że wam od razu mówię, na co łowię i tak dalej, i tak dalej, ale ja jak oglądam czasami filmiki innych osób, to po prostu lubię wiedzieć, na co kto łowi. Co do wody, słuchajcie, ja tej wody tak naprawdę prawie nie znam. Wiem, że tutaj podobno są jakieś okonki, ale no nie mam zielonego pojęcia, gdzie, na co łowić i tak dalej. No ale wiadomo, że jak się człowiek chce pobawić, to gdziekolwiek, byle nad wodę. No dobra, no to coś próbujemy podziałać, tak? Tu komfortowo, proszę. Podeścik. Ja przeważnie jak na takie jigi łowię, szczególnie jeśli one mają sporo, sporo tych piórek, to przeważnie przed rzutem to i takie namaczam, dlatego że one jak w momencie, kiedy wpadają już do wody, nie wiem, czy będzie widać, słuchajcie, one tak się właśnie no, rozkładają się, po prostu taki ogonek powstaje fajny i no zobaczymy, czy cokolwiek w ogóle tutaj jest, czy jakiekolwiek, zobaczymy, jak ta wędeczka chodzi. Ogólnie kijek, no widać, że w miarę szybki i sztywny, tak? Opisany jest jako od zera chyba do czterech gram, więc pewnie najlepiej będzie się zachowywał, jeśli będzie się rzucało przynętami tam od jednego do dwóch, czyli środek. Ale na pewno dobrze się nim będzie animowało przynętę. Od razu mówię, bo to już widać, czuć, tak? Że można sobie tego, nie wiem, czy widzicie, jak ten, jak ten fajny ogonek o, pracuje. Dobra, zobaczymy. Tu jest akurat płytko, więc z tego, co mi koledzy mówili, bo tam jakby koryto rynna jest bardziej z tamtej strony, ale porzucamy sobie. Fajnie by jakby cokolwiek wzięło, żebyśmy od razu zobaczyli, jak ten kijek chodzi. Bo tak to troszkę kiepsko. No i ten wiatr jakiś tam no, trochę nam nie pomaga. Czy jigi tu się te sprawdzą? Nie mam zielonego pojęcia. Na... Byłem na dwóch innych wodach i w tamtym roku i dwa lata temu jak najbardziej się sprawdzały, tak? Tylko powiem wam szczerze, że to jest ciekawostka, znaczy ciekawostka. No okoń tak lubi, że czasami po prostu w jednym miejscu na, na, na takie przynęty bierze, w innym na inne.
I po prostu trzeba mu dobrać przynętę, bo czasami będzie brał na właśnie fiolet, czasami bardzo lubi czerwoną, z czerwonym ogonkiem, a innym razem na przykład mam taki zbiornik, gdzie tylko wyłącznie na żółty fluo, tak? A znowu mam taki mały staw, gdzie takie ogonki różowe idealnie wchodzą, tak? Albo takie lekko brązowe, nie? Także to w ogóle ciekawostka jest. Fajnie czuć na nim, na tym kijku, od razu wam mówię, jak się podrywa, tak? Czuć na nim, czyli to jest już fajne. Kolejna rzecz, nie jest taki spolegliwy i a to akurat jest plusem, jeśli chodzi o podrywanie takich jigów, bo wiadomo, że jak, jak, jak nie jest ten kijek spolegliwy, to szybciej ten jig się podrywa z dna i łatwiej nim pracować, po prostu animować, tak? Zasieki tu jakieś. Wow. Noga mi się zaczepiła. No jak poprawiłem sobie od razu. Ale wiecie co? Nie wiem, czy będzie widać. Pokażę wam od razu ugięcie kijka, tak? Jak widać w tej mocy trochę ten kijek ma. Nie wiem, czy moi drodzy słyszycie te ptaki, które tu śpiewają. Uwielbiam właśnie to nad wodą, ale pewnie wy również. No dobra, zmieniłem przynętę, bo tamta się urwała, ale skoro mamy testować, to przerzucam się teraz na coś takiego, zobaczymy. Takie odstrzelenie, mimo że na pewno dwa razy lepiej to działa na plecionce, to jak widzicie również i żyłką można to zrobić. Zaczep czy rybeczka? Patrzcie, jest w końcu. O, spadł.
To się nie liczy. Ale już coś było, było takie puknięcie, przytrzymanie było, ale widać, że bardzo drętwo, słuchajcie, biorą. Złapał tak jakby i, i zero ucieczki ani niczego, tylko tak jakoś, jak, jak kołek. Ale jednak kolorek, słuchajcie, inny, tak? Bardziej jaskrawy. Zobaczcie, jak to chodzi. Może zobaczymy tutaj, będzie lepiej widać. Jaskrawym. Jak tak się podrywa właśnie. Pyk, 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 to no. Fajnie sobie animuje. Lubię je po prostu, bo, no, bo się sprawdzają. To nie znaczy, że inne przynęty nie działają, jak najbardziej. Lubię też twisterki, na przykład Mansa, kejteszki i różne inne robaczki. Ale fajnie się tym kijkiem, słuchajcie, animuje, wiecie? Tak, po, bo on nie jest za miękki. Nie jest typowy taki, taki właśnie mięciusieńką szczytóweczką, a tylko właśnie pięknie można przeanimować tą przynętę. Powiem wam, że lubię łowić na przynęty, którymi trzeba właśnie tak anim-, ten bawić się, samemu kombinować, żeby coś z tego wyszło. To całkiem przyjemne. Ale zobaczcie, zmiana koloru. Tamten fioletowy, on naprawdę się sprawdza na wielu wodach. A się okazuje, że tutaj akurat zagrał ten żółty fluo. Może akurat taki dzień mają. Zapewne jeśli byśmy się wybrali na miejsce, które trochę znam i wiem, gdzie te okonie stoją, to byśmy mieli ciekawsze łowienie. Wiadomo by było, że te okonie tam są. No ale nie na tym to ma polegać, żeby, jak to czasami mówią, jechać do miski. To znanej miski, gdzie, gdzie tam wrzucone jest konkretne ryby, tylko je poszukać, tak jak jest realnie nad wodą. Czasami po prostu jedziemy i nie mamy zielonego pojęcia, co tutaj w wodzie się, się chowa. I szukamy, kombinujemy. Bo przy okazji, jak tak kombinujemy, to przy okazji właśnie się możemy czegoś nauczyć. No i wy też zobaczcie, możecie coś podpatrzeć, tak? Te moje kombinacje, które, które akurat tutaj się sprawdzały albo się nie sprawdzały. Ja lubię też podglądać na innych filmach, co kto robi. Bo zawsze jakiś człowiek wnioski, wnioski wyciągnie.
I wtedy możesz sprawdzić na własnej wodzie. Niestety urwał nam się kolejny jig tam na tych patykach. Założyłem też podobny ogonek, tylko z czerwoną główką. Zobaczymy, jak to zagra tutaj. No tutaj komfortowo się rzuca, tak. <laughs> Słuchajcie, wyszedł, wyszedł za nim i go tak za ogonek łapał. O proszę, jest. <laughs> Widzicie? Z drugiej strony żeśmy go podeszli. Z tej nie chciał, to z tej wziął. Super. Ale jednak lepiej się sprawdza takie krótkie podszarpywanie. Jakby nie patrzeć. A proszę. Jest i kolejny pan. Okoń. Chodź, delikatnie, delikatnie. O. Hop. O! Jak zmyka. Ale to też jest właśnie plus tych haków bezzadziorowych, że się odhaczają prawie same później już w ręku. Myślę, że do takiego jigowania lepsza by była plecionka taka cieniutka. Ewentualnie fluorokarbon, bo on jednak jest sztywniejszy i nie rozciągający się, więc można jeszcze na większych odległościach lepiej animować. Oho, tak, patyk. No, powiem wam, że Seika się pięknie spisuje. Myślę, że tu jakby miał przyłów jakiś taki duży szczupakowy, to na pewno by nie, nie miała problemu, żeby sobie z nim powojować. No jeszcze tu kawałek pójdziemy i, i spróbujemy zmienić miejsce w ogóle, może zbiornik nawet. Mam jeszcze niedaleko taki jeden zbiornik zaporowy, więc możemy sobie spokojnie, spokojnie właśnie tam podjechać. O, tu jakaś szkoła jest, super. No dobra. Ciekawe, czy to drzewo, które tu wystaje, to ma dużo patyków. A w sumie się zaraz przekonamy. O, ma bardzo dużo patyków. I to nie był dobry pomysł.
No ale nic. To znaczy, że była informacja, że mam przejechać na ten drugi zbiornik i zobaczyć tam. A w międzyczasie sobie znajdę jakiegoś innego jiga, na którego tam spróbujemy łowić. A tak na marginesie to ta żyłka już jest niestety chyba do wyrzucenia. Ona ma chyba ze dwa sezony i to ewidentnie jej nie służy. Słuchajcie, co my tu mamy dalej w tym pudełku, w tym moim pudełku? Hmm. Wiecie co, spróbujemy najwyżej o, takiego zamontować. I tam może na tym drugim zbiorniku spróbujemy dlatego połowić. No dobra, to na razie do zobaczenia. Nie będę wam pokazywał jeszcze, tylko te śmieci sprzątnę tutaj, chociaż powkładam w tą, w tą torbę, żeby to nie fruwało po tym tym. No to na razie, bo muszę wędkę odłożyć. Tak jak mówiłem wcześniej, założyłem teraz fioletowego. Nie wiem, czy go widać. Zobaczymy, czy przyniesie jakieś rybki, czy nie. Wow, tu piknik country. Widać, że tu niezłe imprezy się odbywają. No, o, tutaj jakieś boberki sobie chyba przyszalały. Pewnie patyków tutaj od diabła jest, ale... Ło! Wiecie co? Tak właśnie wygląda branie <laughs> tego szczupaka. O, w mordę. Nie wiem, czy to się nagrało to szarpnięcie, <laughs> ale od razu po prostu obciął. Dobrze, że jest haczyk bezzadziorowy, to mu wypadnie, ale... Ale cięcie. O kurde. O Jezu, aż mi... Aż się przestraszyłem. No dobra. No to czyli widać, fioletowy to się prawie, prawie sprawdził, ale przy takim pierdzielnięciu to... Dobra, założę jeszcze raz podobnego. Czy na pewno już on nie weźmie, ale może jakieś okonki tu, to ogonki miały być. Ale ładnie jest obcięty ten, równiutko żył, ten żyłka.
Ale kto by pomyślał, że będzie jakiś zębaty stał. Ale szkoda, że się jakoś... No tak, ale to już było blisko, on szedł do góry, więc pewnie ją złapał w locie i dlatego obciął, bo czasami łapią tak, że w ten, że w nożyczki łapie, to byśmy zobaczyli, jak, jak się chociaż kijeczek sprawuje przy większej rybce, nie? Ale no, może jakiś jeszcze okonek fajny się trafi, zobaczymy. Dobra. <laughs> Ale powiem, skubaniec mnie, powiem wam, że przestraszył mnie. O, hehe. Proszę, ale tak delikatnie przytrzymał. Chodź, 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 chodź. Hops. No proszę, i na fioletowe tutaj zaczął, uderzył. No, wygląda ten pomost fajnie, ale czy się da wejść, to już może być problem. Trudno, najwyżej się sk- oła, skąpię się. No to... O kurde! Majtki pełne. Także fajnie, że się udało. Coś możemy troszkę może lepiej będzie połowić. O, jest branko. O, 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 fajny, fajny, fajny okonek. Proszę, jaki ładny. O, ładny. Mordeczka. Ale zimno. Chyba sobie nie posiedzimy długo tego. Ale zobaczcie, na tamtym zbiorniku mimo wszystko jednak na fioletowego nie chciało brać. Ale ładnie się sprawował ten żółty fluo.
A tutaj, jak nic, no ten fioletowy, yy, fioletowy jednak pokazuje tutaj swój pazurek. Ale zimno. A rękawiczki w domu zostały, chociaż no niby miało być bardzo ciepło. O! Było puknięcie. Fajnie. Aż się kaczki z nas śmieją. No to oglądamy, jak się, jak Seika pracuje. O, tam łódź podwodna idzie jakaś. Fajnie widać. Dobra. Teraz już bez kijka. Dobra, kochani. Jak widać, tutaj na razie już chyba nic nie będzie. No i tu mamy rzeczywiście teraz problem, bo możemy... He. Nie, tego nie będę nagrywał, bo to może się skończyć bardzo źle dla wszystkich. Czy dla wszystkich mnie. No to na razie.